Dzień po dniu technologia zmienia świat, ale przyszłość nie rodzi się w kodzie. Powstaje w ludziach, w ich pomysłach, pytaniach, marzeniach. Escola. Tworzymy technologię z ludźmi i dla ludzi.
Cześć wszystkim. Mamy dzisiaj, patrzę, trzeciego grudnia i to jest kolejne wydanie A I Weekly. Za nami niesamowity, po prostu niesamowity tydzień, jeśli chodzi o A I. Ja myślałem, że jak już jesień przechodzi łagodnie w zimę, to będziemy mieli delikatny odpoczynek. Tymczasem mnóstwo premier, mnóstwo ważnych informacji od dużych firm, małych firm i, od, i to wszystko ma wpływ na nasze życie. Także dzień dobry w nowym wydaniu A I Weekly. Wiadomości dla, istotne dla świata A I uszeregowałem od najmniej ważnej do najważniejszej. Dzięki temu ma to charakter takiej trochę listy przebojów. I zaczynamy dzisiaj od miejsca ósmego, a na miejscu ósmym niezwykle ciekawy raport H S B C, bank szwajcarski, bardzo duży, który opisuje na te, przyszłość OpenAI, znaczy tworzy model finansowy dla OpenAI. OpenAI nie jest spółką giełdową, publiczną, nie znamy, nie mamy do końca wglądu w jej finanse, wiemy, jaka jest struktura inwestorów, przynajmniej tych najważniejszych. Dla tych, co nie wiedzą, dwadzieścia siedem procent OpenAI ma, udziałów ma Microsoft, natomiast H S B C zaczęło przygotow-, przygotowało model finansowy, w ramach którego wylicza, czy OpenAI będzie zyskowną firmą jeszcze w tej dekadzie, do dwa tysiące trzydziestego roku. I muszę przyznać, że jak przeczytałem ten raport, który był szeroko cytowany, wiecie, przez Bloomberga, Reutersa, e, e, Financial Timesa, to mało co nie spadłem z tej sofy. E, bo, <laughs> bo wychodzi na to, że nie uwierzycie, e, OpenAI będzie potrzebowało do, dokapitalizowania dwustoma miliardami dolarów. Dwustoma miliardami dolarów, żeby spięło się to na zero. I, e, co zakłada H S B C? Zakłada oczywiście bardzo duży wzrost przychodów. Słuchajcie, z obecnych w tym roku, e, e, OpenAI zapowiada, że będzie około dwanaście i pół miliarda przychodu. Koszty będą prawie dwa razy większe, więc gigantyczna strata w tym roku, no ale uzasadniona tym, że w przyszłości zarobimy. I faktycznie przyszłość, e, zapowiada się niesamowicie. OpenAI, e, zakłada, że będzie miało w dwa tysiące trzydziestym dwa przecinek sześć miliarda płacących użytkowników tygodniowo, w tym osiem i pół procent płacących. Natomiast H S B C jest bardziej optymistyczne, czyli że dziesięć procent będzie płacących, czyli, e, i że będzie trzy miliardy. trzy miliardy, e, użytkowników, czyli trzysta milionów faktycznie płaci. Co daje około dwieście miliardów dolarów rocznie. Dzieli to na segmenty, e, segment wyszukiwania i segment reklamy. I tu zwróćmy uwagę, OpenAI właściwie jeszcze nic nie zarabia na reklamach.
Na wyszukiwaniach niezbyt. No i w dużej mierze zakłada, że będzie A I dla firm, który jest według tych wyliczeń około trzy razy większy, czyli jedna czwarta to segment konsumencki, trzy czwarte przychodów to segment e, e, biznesowy. I e, zakłada ten raport, że ten udział w segmencie konsumenckim będzie spadał, a w segmencie enterprise e, będzie, będzie z kolei zyskiwał. Patrząc na to, jakie są koszty, no to to koszty sprawiają, że właśnie spadłem z tej sofy. Słuchajcie, e, oczywiście Microsoft, czyli będzie płacił swojemu głównemu inwestorowi, A W S-owi, Google'owi, et cetera, et cetera. I mówimy o tym, że te koszty na przestrzeni do końca tej dekady to będzie około osiemset miliardów, R and D sto czterdzieści miliardów, no i koszty generowania usług, no wiecie, R and D, e, tworzenie nowych modeli, karmienie tych modeli. W efekcie czego przy szacowanych, e, zarobkach OpenAI będzie wymagało do końca tej dekady, do końca dwa tysiące trzydziestego roku dwustu miliardów dopłaty. Zachęcam do zajrzenia do tego raportu w szczegółach, e, i, i przekonania się, jaki mamy problem z A I. To nie są SaaSy, to nie są firmy technologiczne jak S A P, gdzie mamy gotowe rozwiązanie i potem już zarabiamy, ponieważ koszty krańcowe, koszty dodawania kolejnych użytkowników, kolejnych firm do tego rozwiązania krańcowe są bardzo niewielkie. Tu ciągle i ciągle płacimy za infrastrukturę i widać, jak kolejne, e, big techy, jak choćby, e, mówiłem w ostatnim wydaniu, e, A I Weekly, mówiłem o firmie Meta, która emitowała obligacje. Teraz do tych firm dołączył także Alphabet, czyli Google, również wyemitował obligacje. I kiedyś rynek bardzo się cieszył, inwestują więcej w A I. Świetnie. Dzisiaj, e, rynek troszeczkę zaczyna to weryfikować. Zaraz, to A I kosztuje dużo więcej niż zakładaliśmy. I robi się problem. Ja nie mówię, broń Boże, że, e, pęka jakaś bańka, ale widać, że inwestorzy, którzy byli przyzwyczajeni do inwestowania w firmy technologiczne, gdzie koszt krańcowy, koszt dodania kolejnego usera do danego, e, software'u typu SaaS, koszt dodania, e, kolejnej firmy do, e, e, do nie wiem, rozwiązań typu C R M, E R P nie jest, e, duży, raczej jest obsługa, wdrożenie tego klienta. Tutaj ciągle przepalamy te tokeny, ciągle potrzebna jest moc obliczeniowa i to, gdzie chodzi sam Altman i kolęduje, to, co, czego skutkiem jest, są gigantyczne wzrosty firmy Nvidia, to jest właśnie powód, dla którego OpenAI będzie potrzebował dwustu miliardów dolarów do końca tej dekady. Jak pokazało szczegółowo w swoim raporcie H S B C. Oczywiście jest tam wiele zmiennych, których nie znamy i również specjaliści H S B C ich nie znają, to znaczy ile faktycznie będzie postępu technologicznego, czy chipy będą znacznie tańsze, e, na ile będzie tych ostatecznie użytkowników chciało z tego korzystać.
E, więc jest tam dużo oczywiście niewiadomych, które oni założyli na potrzeby tego raportu, no jednak pokazuje to skalę inwestycji, jaka nas czeka w najbliższych latach i też skalę wzrostów. Znaczy, jeżeli mówimy o firmie, która wzrosła kilkanaście razy i to nie z miliona dolarów, tylko już z ponad dziesięciu miliardów dolarów do ponad dwustu, no to mówimy o firmie, w którą każdy chce inwestować. Niemniej mamy do czynienia z firmą, w którą każdy chce inwestować, ale jednocześnie która będzie potrzebowała jeszcze dopalenia kapitałem dwustu miliardów dolarów. No ja jestem w szoku i jestem ciekaw, jakie będą z tego wnioski. To było miejsce ósme na początek. E, e, taka może ciekawostka ekonomiczna, ale niezwykle ważna, pokazująca model finansowy tych dostawców krytycznej infrastruktury i, e, e, i kluczowych modeli dla L L M-ów. No i tu mamy miejsce siódme, e, czyli Gemini trzy, które no jest kolejnym etapem firmy Alphabet, już wspomnianej, i widać, że Google bardzo ładnie przesuwa się w tych rankingach. Jest relatywnie tanie, cały czas polepsz-, ulepsza swoje modele, świetnie, e, świetne wyniki ma w tych takich typowych benchmarkowych testach typu Humanity Last Test, czy testach kodowania, testach rozwiązywania różnych złożonych zadań. Natomiast to, co mnie szczególnie zainteresowało, to coś, co Google nazwało Antigravity, czyli to jest następca Google Vertex, Google A I Builder, A I Agent Builder. Jak ktoś siedzi troszeczkę głębiej w A I, czyli korzysta z modeli wbudowanych, powiedzmy w cudzysłowie, w chmurę, żeby budować na niej rozwiązania, co jest corem akurat działania mojej firmy Escola, no to Antigravity w ogóle nazwa mi się podoba, że to ma być takie rozwiązanie, czy już jest właściwie, powoli, zastępuje ten Google Vertex, że to ma być coś, co sprawi, że będziemy lżejsi, że będziemy mogli łatwiej rozwiązywać pewne zadania, ma odciążyć nas od rzeczy przyziemnych, powtarzalnych i sprawić, że mamy gotowe modele. I jaka jest strategia, bo to warto zrozumieć, jaka jest strategia Google'a w tym momencie i innych big techów na A I? Tak jak udała im się rewolucja chmurowa, można powiedzieć dzisiaj, że udała im się, to jest duży, duży komponent ich przychodów, oni A I-em napędzają rewolucję chmurową. I ta rewolucja chmurowa udała się nie dla, tylko dlatego, że mamy po prostu łatwiej e, zbudować dzisiaj jest serwer czy infrastrukturę serwerową skalowalną, dostępną dwadzieścia cztery na siedem, replikowalną, e, bezpieczniejszą, ponieważ ktoś dba dużo bardziej o bezpieczeństwo tej naszej infrastruktury w tej przysłowiowej chmurze, ale też dlatego, że dostarcza nam mnóstwo gotowych rozwiązań. Kiedy Escola budowała e, e, rozwiązanie, aplikację Radio trzysta pięćdziesiąt siedem, miała bardzo mało czasu, by to zbudować, trwała już zbiórka, trzeba było szybko rozwinąć aplikację streamingową, skorzystaliśmy z gotowych komponentów w A W S-ie. I skorzystaliśmy z nich dlatego, że po prostu streaming jest dosyć popularną rzeczą, więc A W S zbudował gotowe komponenty, które pozwoliły szybko streamować rzeczy czy do aplikacji mobilnej, do W W W, et cetera. I po, dzięki temu mogliśmy dużo szybciej to zbudować, niż tworzyć jakieś własne rozwiązanie. Czyli de facto chmura sklejona z pewnymi nakładkami i narzędziami. I dokładnie to stanowi A I Agent Builder, czy Google Vertex, czy za chwilę Antigravity i każdy dostawca chmury za chwilę będzie miał takie rozwiązania, które dostawca usług, taki jak Escola, będzie mógł wykorzystać w swoich komponentach przy budowie rozwiązań A I, robiąc to dużo szybciej, coś co mogliście słyszeć, wpinać się w A P I. Tutaj mamy, można powiedzieć, wpinając się w gotowe rozwiązania poprzez A P I, poprzez M C P, poprzez budowę gotowych bibliotek, komponentów, tak możecie o tym myśleć. To było, to było miejsce siódme, Gemini trzy, fantastyczne wyniki, dobre opinie i przede wszystkim relatywnie niska cena. O tym też warto pamiętać, bo kiedy budujemy rozwiązania dla firm korporacyjnych, dla banków, dla, wiecie, firm typu Allegro, Orlen, et cetera, no to te koszty mają znaczenie, ile przepalacie tam tych tokenów. To nie są już jakieś eksperymenty, to są miliony wysłanych maili, to są analizy sentymentu tysięcy, setek tysięcy, milionów rozmów, maili, komunikacji z supportem, et cetera. W przypadku P Z U to są analizy obrazów, które wpływają, analizy case'ów. Bardzo to jest niestety energo i kosztochłonne, więc tutaj Google też bardzo dobrze w tych, w tych ocenach wypada. Miejsce szóste to Claude Anthropic, który kontratakuje niczym imperium. Premiera Claude'a była dwudziestego czwartego listopada, wydaje mi się. Bardzo fajne wyniki dostaję już z ocen programistów i widzę, że coraz więcej programistów zupełnie serio zaczyna traktować może nie vibe coding z jakimś tam narzędziem klasy Windsurf, ale właśnie nakładka plus ten korowy model ukierunkowany pod kodowanie. Dlaczego? Moim zdaniem to będzie naprawdę przyszłość w ciągu kilku najbliższych lat. Wiemy, jak działają L L M-y, wiemy, jak coraz lepiej rozumieją nasz kontekst, wiemy, jak coraz lepiej rozumieją nas. Mnie aż śmieszy, że jak ja czasami rozmawiam z czatem czy z Gemini'em, one zasięgają już pewnych zapamiętanej wiedzy o mnie i odnoszą się do moich kontekstów, kim ja dokładnie jestem, jakie mam motywacje, et cetera, bo te, te, ten model jest już, oba modele są przeze mnie bardzo mocno nakarmione już informacjami. I to samo w przypadku kodowania. I za chwilę będziemy mieli do czynienia z całymi środowiskami kodowania, na przykład dla firmy, dla zespołów, które dużo lepiej rozumieją, jak my kodujemy. I dlaczego kodowanie jest bardzo łatwe? Ponieważ mamy do czynienia z ustrukturyzowanym językiem. L L M-y są bardzo dobre w języku, natomiast język jest taką trochę momentami artystyczną, miękką materią, natomiast kodowanie jest bardzo ścisłą materią, więc tutaj dokonuje się niesamowity progres i uważam, że nie można tego ignorować. Coraz lepsze są teraz środowiska do budowania kontekstów, więc śledziłbym i, i tutaj Claude Opus idzie dla nas bardzo naprzeciw potrzebom. Coraz więcej też wprowadzanych jest takich funkcji, powiedzmy, quasi-agentowych, gdzie może on tam w jakiś sposób zarządzać funkcjami komputera czy serwera. No jest to dla mnie coraz ciekawsze.
I w tym samym duchu mam miejsce piąte, czyli Manus, jeden z moich ulubionych modeli, który de facto też jest nakładką. Jest to chińska nakładka na Claude'a. Głównie chyba wydaje mi się, tam pod spodem jest Claude, przynajmniej tak kiedyś było. I dokładnie oni zrobili coś, co zrobiło już Perplexity i coś, co zrobiło G P T, czyli taką nakładkę na przeglądarkę. Testowałem to też, chociaż nie ukrywam, że ze strachem, bo mówimy o chińskim rozwiązaniu, które wykorzystuje waszą przeglądarkę, więc tam zaznaczam trzy znaczki. Uwaga, nie róbcie tam jakichś poważnych rzeczy innych niż jakieś proste eksperymenty, nie dzielcie się tam swoimi danymi i no broń Boże, jakichś operacji finansowych na tym etapie nie róbcie, ale jest możliwe faktycznie, nie wiem, wrzucacie, otwieracie jakieś okno i mówicie, przeanalizuj te wnioski z tego filmu na YouTubie i wrzuć je tam, nie wiem, do jakiegoś pliku tekstowego i zrób z tego plik M D, który zasili jakieś dalsze wnioski. Taki workflow możecie sobie łatwo zbudować i on będzie sobie w tle działał, zamiast ręcznie ustawiać te rzeczy. Oczywiście możecie to zbudować w jakimś N osiem N, Zapierze, Make'u, et cetera. Natomiast tutaj możecie sobie bez budowania żadnych automatyzacji po prostu zadać parę zadań, które po kolei Manus za Was zrobi. Tak samo działa Atlas od czata G P T, z którego od ponad miesiąca używam jako mojej domyślnej przeglądarki, jak i Perplexity Cometka, która, którą obcowałem wcześniej, zanim moją domyślną przeglądarką był Atlas. Nie mam tu jakichś naprawdę nadzwyczajnych odkryć, strasznie to działa długo, topornie. Widać, że jeszcze komputery z trudem muszą rozpoznawać graficzne interfejsy stworzone dla ludzi, bo one są stworzone dla ludzi. Przyszłością, i tak podsumuję ten punkt, e, przyszłością będą interfejsy agentów stworzonych dla agentów. I o tym za chwilę będziemy rozmawiać, bo tutaj też mamy dużo ciekawych zaskoczeń. Mówiliśmy o Manusie, który odpala swoją przeglądarkę. Chciałbym teraz parę słów powiedzieć na temat firmy Meta, czyli właściciela między innymi Facebooka. Ostatnio o nich wspominałem, że wyemitowali swoje obligacje, żeby szybciej rozwijać A I. I tutaj Meta, no, nie zmieniło się nic, dosyć zawodzi swoich inwestorów. I moim zdaniem elementem tego, bardzo się temu przyglądałem, dlaczego ludzie nie są zachwyceni tą Metą, jak oni rozwiązają A I. I trochę widać, że brakuje im modelu monetyzacji tego. No bo oczywiście mogą i monetyzują to poprzez lepsze algorytmy dostosowywania reklam, lepsze algorytmy dostosowania tego, by ludzie jeszcze więcej czasu spędzali w social mediach ich, czyli w, na Instagramie, na Facebooku, na WhatsAppie, nie wiem, co tam jeszcze Facebook ma.
ale parę tych, tych rozwiązań ma i na pewno wykorzystują A I, żeby ludzie jakby więcej czasu tam spędzali, więcej reklam oglądali, bardziej skuteczne reklamy oglądali, żeby lepiej to się wszystko klikało. I faktycznie ich modele od Llama trzy, z której sam korzystam w jednym projektów, bo jest to model open source'owy, można go ściągnąć offline, można go wykorzystywać, można go, można tam zmieniać wagi, et cetera, et cetera. Natomiast teraz wprowadzili fajny dosyć model do analizy zdjęć, do segmentów zdjęć, czyli jakby idą bardzo do przodu, jeśli chodzi o to, że jak widzą jakieś zdjęcia, które wrzucacie na Facebooka czy na Instagrama, to widzą już nie tylko głównego aktora, ale też co się dzieje w tle, co się dzieje po bokach, to można wykorzystać do wideo, do zdjęć i tutaj prą do przodu, bo widzą, że tutaj jest bardzo e, mocny ich model biznesowy. Natomiast ja nie jestem przekonany, czy to jest wystarczające, żeby to zmonetyzować. Jestem ciekaw, czy Meta na coś wpadnie w najbliższym czasie, coś zaprezentuje, nie wiem, może właśnie własną przeglądarkę A I, może jakiś własny L L M, tak jak to próbuje jeszcze w ostatniej chwili Musk wejść do tego, wskoczyć do tego po-, po-, pociągu z tym X A I czy Grokiem. Jestem tego bardzo ciekaw, ponieważ Meta ma tutaj bardzo duży potencjał, ma ich modele są bardzo dobre, ale monetyzują to w niewielkim stopniu w moim przekonaniu. I jak mówimy o kimś, kto monetyzuje to w bardzo niewielkim stopniu, chociaż ma pieniędzy bardzo dużo i w tym ten pociąg, ten peron odjeżdża, no to pewnie już wiecie, o jakiej firmie mówię, o firmie Apple. A tutaj mam <laughs> osobistą zadrę, bo niedawno przygotowywaliśmy jakiś film promocyjny i no, wykorzystujemy do niektórych elementów, czy Core M L, czy pewne rozwiązania natywne związane z machine learningiem na urządzeniach Apple. Przygotowywałem parę na ten temat projektów badawczych głównie, gdzie te, ćwiczymy lokalne modele. Chętnie, chętnie współpracuję z tą firmą, natomiast mówię, że mam osobistą zadrę, ponieważ no jednak Apple troszeczkę obrosła tłuszczykiem. Strasznie dużo jest tam menedżerów, którzy o wszystko pytają, wszystko chcą wiedzieć, wszystko chcą kontrolować. Niedawno o tym opowiadał Kuba Klawiter, polecam wam jego film poświęcony temu, że firma Apple, jeśli zaprasza cię na, do Cupertino na prezentację ich nowego sprzętu, to musisz lecieć ich biznes klasą, spać w ich hotelu i wszystko tak, jak oni sobie życzą. Bardzo mi się to nie podoba, więc chcę też to, to wyrazić, że też w jakiś sposób jestem niewielki, ale tym dotkniętym, że Apple po prostu wszystko musi wiedzieć, tak bardzo chroni swoją markę, tak bardzo chce o to wszystko dbać, że zamiast dbać o to, żeby iść do przodu i trochę ryzykować i być tym, który łamie schematy, no to jednak tutaj głównie zajmuje się obroną swojego tutaj ekosystemu, co też rozumiem, jest to ich wybór. Ja wierzę, że Apple ma wielkie szanse być też zwycięzcą tego wyścigu w zakresie prywatnego A I, lokalnych modeli, modeli na naszym telefonie, Siri, z której, która jest po prostu memicznie zła, jednak pojawiają się tam coraz lepsze rozwiązania. Ja akurat korzystam z tego, z, powiedzmy, z amerykańskiej wersji, odkąd byłem wiosną w U S A i sobie do dzisiaj korzystam z tej bardziej zaawansowanej A I Siri, bo nam się tam jakby odblokowała i pozostała odblokowana, co ciekawe. I co w związku z tym chcę powiedzieć? No w Apple'u jakieś, jak zazwyczaj w takiej wielkiej korporacji coś się dzieje, to zazwyczaj zaczyna się od zmian personalnych, więc pożegnaliśmy bye bye John, czytam jego nazwisko, bo jest strasznie trudne, Giannandrea, a, a przychodzi w jego miejsce Amar Subramanya. Możecie to sprawdzić. Wcześniej pracował między w DeepMindzie, czyli firmie kupionej przez Google'a, tej gdzie Demis Hassabis dostał Nobla i jego zespół, jak i w Microsoftie. I on raportuje bezpośrednio do, do tego Craiga Federighi. To jest ten Craig, który ma taki na prezentacjach ma taką specyficzną twarz i specyficzny sposób wyrażania się, taki najbardziej jest excited, więc widać, że A I staje się ważne i ja cały czas kibicuję Apple'owi, żeby troszeczkę mniej się zajmował tą sferą biurokratyczną i obroną swojego ekosystemu, a bardziej inwestował w rozwój rozwiązań natywnych A I. Myślę, że to jest przyszłość i tutaj mamy duże ambicje, jeśli chodzi o to, co można z Applem zrobić. A teraz miejsce drugie, coraz ciekawiej się robi, miejscu drugim Black Friday, który dopiero co się skończył, gdzie mogliśmy podsumować, jak to wszystko wyszło i mamy fajne raporty ze Stanów Zjednoczonych. Po pierwsze, ludzie kupili jeszcze więcej i to więcej niż rozwija się inflacja, więcej niż rozwija się sprzedaż rok do roku, bo o dziewięć i jeden procent wydali prawie dwanaście miliardów dolarów online w ten jeden dzień i co ważne, wzrost sprzedaży poprzez rozwiązania A I, chatboty, różne asystenci A I, którzy pomogli lepiej wyszukiwać promocje, jak i, uwaga, Adobe Analytics mówi, że ruch z witryn związanych ze sztuczną inteligencją, czyli wiecie, ktoś wyszukał produkt na Open, przez OpenAI, ktoś wyszukał przez Gemini, uwaga, ośmiokrotny wzrost rok do roku. Ośmiokrotny rok, rok, wzrost rok do roku. Więc jeżeli zastanawiacie się, czy A I faktycznie wpływa potem na ostateczne wyniki, czy systemy rekomendacji są coraz lepsze, mamy na to e, twardy e, dowód, mamy narzędzia, choćby Sparky dla Walmartu, mamy Rufus e, dla Amazona i faktycznie, w cudzysłowie, A I pomaga kupującym znaleźć najlepsze rozwiązania. Tak to oczywiście się ładnie mówi w języku amerykańskim, a po polsku po prostu wydać więcej pieniędzy na różne rzeczy, sensowne lub nie, to już pozostawiam w waszej ocenie. No i miejsce pierwsze, uwaga, miejsce pierwsze dla mnie e, bardzo ciekawa informacja od nas z Europy, z Unii Europejskiej, ponieważ wchodzi coś takiego jak Digital Package on Simplification, czyli upraszczanie przepisów.
I to pokazuje jedno. Trochę Unia Europejska nie nadąża z tymi przepisami i po drugie Unia Europejska chce jednak ułatwić biznesom wchodzenie w A I. I pierwsza rzecz. Jaki jest problem z A I? Największy? No, przepisy znajdują się w różnych miejscach. To w prawie autorskim, to G D P R, czyli RODO. Więc pierwsza rzecz, ujednolicenie, coś co w informatyce nazywa się jedno źródło danych, żeby regulacje były dużo prostsze, dużo spójniejsze. Wyrzucenie starych aktów, e, które tam i tu i ówdzie zaczęły się duplikować albo wzajemnie wykluczać. Niestety prawo nie zawsze jest taką w stu procentach spójną, jednolitą dziedziną, dlatego że niestety właśnie no, jest proponentem tego jest człowiek, a człowiek nie zawsze ma w głowie całe prawo, szczególnie w obszarze łączącym dwadzieścia siedem krajów. Prostsza terminologia. Ja, e, wielokrotnie zwracałem uwagę, że czytając ten A I Act, który ma, wiecie, de facto kilkaset stron do przeczytania, czasami czytasz pojęcie, e, wiecie, co to jest, e, na przykład deepfake, ale tak naprawdę nie wiesz, co to jest deepfake. E, nie jest to bardzo jasno zdefiniowane, ponieważ nie da się tych rzeczy czasami jasno zdefiniować i tak jest, e, z wieloma innymi, e, pojęciami, a mówię o najprostszych rzeczach, które powinny być jasne, inaczej one czasami są zdefiniowane w G D P R, inaczej w A I Akcie i tak dalej. Kolejna rzecz, no to wszystkim prostsze obowiązki, e, raportowania. Niestety urzędnikom w Brukseli, e, czasami wydaje się, że wszyscy nie mają nic innego do roboty, tylko raportować i raportować. To dotyczy zarówno śladu węglowego, e, jak i niestety A I-a. I oczywiście, mm, o ile big techy tam mogą sobie jakoś na to pozwolić, mają na to czas, pieniądze, sztab prawników, no to firmy średnie, mm, już nie mówiąc o małych, to kompletnie nie mają na to czasu i przestrzeni, żeby to wszystko interpretować. No i ostatnia rzecz, no to uspójnienie architektury tych przepisów. Także cieszę się, że taka dyskusja się zaczyna odbywać, bo niestety największym, e, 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 wrogiem w Unii Europejskiej, e, żeby to A I poszło do przodu, to jest brak kapitału. To nie są przepisy prawne. E, Stany Zjednoczone też mają skomplikowane przepisy prawne, niektóre różniące się od siebie w zależności od stanów, więc brak kapitału, e, to może na jakiś odrębny film jest, jak ten problem można rozwiązać, bo jest tutaj bardzo prosta kategoria rozwiązań. Ale druga rzecz to jest faktycznie dosyć skomplikowana, e, legislacja, dwadzieścia siedem krajów, gdzie w każdym to jest trochę rozegrane inaczej, brak takiego jasnego nadzoru i, e, cieszę się, że tutaj prace trwają, żeby to trochę uprościć, bo uważam, że Unia Europejska ma sporo do zrobienia. Jesteśmy dalej, e, bardzo dużą gospodarką, em, wprawdzie lekko malejącą na tle świata, natomiast nadal po Stanach Zjednoczonych i po Chinach, e, jesteśmy bardzo dużą gospodarką jako Unia Europejska i warto, żebyśmy tutaj również w A I, e, rozwijali nasze rozwiązania, bo takich mniejszych, może nie mamy tych kluczowych rozwiązań, ale tych mniejszych rozwiązań sporo tutaj powstaje w Europie i mam nadzieję, że jeszcze dużo będzie powstawać.
A to było A I Weekly i najważniejsze informacje ze świata sztucznej inteligencji z perspektywy biznesowej. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to napiszcie w komentarzu, co, która informacja Was najbardziej zainteresowała, a która może niekoniecznie. Do zobaczenia.